Na Stadionie Narodowym trwają ostatnie przygotowania do finału Ligi Europejskiej, czy jak kto woli finału Ligi Europy, w każdym razie pierwszego finału Europejskiego Pucharu, który zostanie rozegrany w Polsce, meczu, który będzie pokazywany w ponad 100 krajach, meczu, na który bilety kupili kibice z 91 krajów, co jest rekordem Ligi Europejskiej. UEFA ten stadion zajęła tak właściwie na wyłączność już blisko 2 tygodnie temu i wtedy zaczął się ten sprint z dekorowaniem stadionu, z przygotowywaniem murawy sprowadzonej z Niemiec, bo ta Polska nie spełniła wymagań UEFA, ale teraz już czuć atmosferę tego meczu, już ulice Warszawy będą się zapełniać gośćmi finału, już zjeżdżają najważniejsi działacze nie tylko europejskiego futbolu. We wtorek lądują finaliści, czyli broniąca tytułu Sevilla z Grzegorzem Krychowiakiem w składzie i jedna z większych sensacji europejskich pucharów w ostatnich sezonach, czyli Dnipro Dniepropietrowsk z trenerem Mironem Markiewiczem, urodzonym pod Lwowem i mówiącym też po polsku. We wtorek wieczorem uroczysty bankiet w Arkadach Boguckiego, czyli tak jak przed Euro 2012. W ogóle to ma być, ten środowy wieczór ma nam trochę odświeżyć te miłe piłkarskie wspomnienia z Euro 2012. Oczywiście w mikroskali, bo nikt nie będzie przekonywał, że to jest ranga meczu otwarcia mistrzostw, czy choćby ćwierćfinału Euro. Nie, to jest taki bardzo atrakcyjny mecz grupowy, więc można powiedzieć nic, tylko witać gości, zarabiać na nich i oglądać finał. Środa, Sevilla kontra Dnipro na Stadionie Narodowym o Puchar Ligi Europejskiej.